Siema, z tej strony QST Royal. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak ustawić Battlefield 6, żeby wycisnąć z niego absolutnie wszystko, czyli jak najlepszą widoczność na polu bitwy i jak najwyższe możliwe FPS-y. Zaczynamy. Krok pierwszy to absolutna podstawa i rada prosto od samych deweloperów. Tworzymy specjalny plik konfiguracyjny, który zoptymalizuje wykorzystywanie waszego procesora. Jak wiecie, Battlefield to gra, która uwielbia mocne procki, więc ta zmiana to prawdziwy game changer. Na początku stwórzcie na pulpicie nowy plik tekstowy, wklejcie do niego komendy, które znajdziecie gotowe do skopiowania w opisie tego filmu. Wyglądają one tak, ale uwaga, wartości musicie dostosować do swojego procesora. Żeby to zrobić, klikacie prawym przyciskiem myszy na pasek zadań i wybieracie menadżer zadań, przejdźcie do zakładki wydajność i spójrzcie na liczbę rdzeni i procesorów logicznych. W moim przypadku jest to 8 rdzeni i 16 wątków, dlatego w dwóch pierwszych linijkach wpisuję 8, a w ostatniej 16. Wy wpisujecie tam swoje wartości. Gotowy plik zapisujecie pod nazwą user.cfg i co najważniejsze, przeniesiecie go do głównego folderu z grą. Niezależnie czy gracie na Steam, czy poprzez aplikację EA Play, plik musi wylądować w głównym katalogu Battlefield 6. Gwarantuję, że zobaczycie różnicę. Krok drugi to szybka optymalizacja w panelu sterowania NVIDIA. To ustawienie polecam zwłaszcza osobom ze słabszym sprzętem. W panelu NVIDIA w zakładce Wyreguluj ustawienia obrazu zaznaczacie opcję Stosuj preferencje użytkownika, podkreślając i przesuwając suwak maksymalnie w lewo w stronę wydajności. To prosty trik, który zawsze daje Wam kilka dodatkowych klatek. No dobra, a teraz przejdźmy do samej gry. Wchodzimy w ustawienia, a następnie w zakładkę grafika. Jasność i ostrość to kwestia gustu, nie wpływają na FPS-y, więc od razu przechodzimy do zakładki ustawienia zaawansowane, bo tutaj dzieje się cała magia. Ogranicznik klatek zostaje zawsze wyłączony, chyba że wasz komputer generuje znacznie więcej klatek niż odświeżanie monitora i chcecie ustabilizować obraz. NVIDIA Reflex, absolutna podstawa, ustawiacie na włączone plus boost dla minimalnego opóźnienia. Wygładzanie krawędzi i DLSS. Jeśli macie kartę graficzną NVIDIA z serii RTX, to opcja jest prosta. Wygładzanie krawędzi Was nie interesuje, bo włączacie DLSS. Działa to w Battlefield 6 rewelacyjnie, ustawiacie DLSS w trybie jakość lub zrównoważony, a zyskujecie ogromny przyrost FPS przy minimalnej stracie jakości obrazu. Jeśli jednak nie macie karty z DLSS, to wygładzanie krawędzi polecam ustawić na TAA. Na koniec najważniejsza zakładka ustawienia jakości grafiki. To tutaj możecie sobie poeksperymentować. Na ekranie pokazuję Wam moje ustawienia. Jest to mieszanka opcji wysokich, średnich i niskich, która moim zdaniem daje idealny kompromis między widocznością a płynnością. Jeśli po zastosowaniu wszystkich tych kroków wasz klatkarz nadal nie jest satysfakcjonujący, zacznijcie od obniżenia tych opcji, które u mnie są włączone na wysokie lub średnie. Kombinujcie, aż uzyskacie idealny dla siebie balans. Jestem jednak pewien, że jeśli zastosowaliście wszystkie kroki tego poradnika, wasze FPS-y już poszybowały w górę. Jeśli tak się stało i chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami z Battlefield 6, to wiecie co robić, zostawiacie subskrypcję, łapkę w górę dla zasięgów i koniecznie napiszcie w komentarzu, o ile wzrosła wasza płynność gry. Pozdrawiam i do usłyszenia na polu bitwy, żołnierze. Mówił QST Royal, siemano, cześć.